Galeria BWA w Olsztynie zaprasza na wystawę grafik i plakatów Adama Kurłowicza. To podsumowanie 40 lat jego działalności twórczej.
Ja opieram się na tej trójpodziale jungowskim, na podświadomość, świadomość i nadświadomość, i którym te sygnały do mnie jako do tego środka świadomości docierają zarówno od strony zewnętrznej świata, czyli od strony takiej, która reprezentuje ten plakat. To jest strona pewnej relacji ze światem zewnętrznym, ale takim, który inspiruje mnie wartościami, ideami, filozofią, myślą, ale są to sygnały zewnętrzne. Drugą stroną, jakby na antypodach, jest podświadomość. Jung nazywał podświadomość jako listami, sny jako listy podświadomości. I ona dostarcza mi bodźce od wewnątrz, jak gdyby. I te bodźce są dużo głębiej osadzone, bo to są bodźce związane z genetyką, z naszym pochodzeniem, z całą historią gatunku ludzkiego. To są pewne archetypy i symbole, które tak nazywa to Jung. Metafora jest sposobem, który ja stosuję zarówno w odbiorze świata, to też szukam pewnej metafory rzeczywistości jako pewnego symbolu przełożenia z jednego trybu myślenia na przykład na drugi tryb myślenia i stosuję w swojej sztuce.
Sporo jest tutaj takiego świata wyobraźni, zwłaszcza w grafice i takiego troszkę krążenia w surrealnych różnych przestrzeniach, łączenia też różnych elementów symbolicznych często, więc tam jest naprawdę bardzo dużo do oglądania, bardzo dużo do odkrywania i myślę, że każdy znajdzie w tym świecie coś zupełnie innego. Natomiast jeśli chodzi o te akurat plakaty, to myślę, że to jest taka też głęboka refleksja nad myślą ludzką i nad kondycją ludzką, bo warto sobie też przeczytać te teksty, które Adam Kurłowicz cytuje i wtedy też pewnie będziemy więcej wiedzieć o tym, o czym sam artysta myśli. Postanowiliśmy pokazać prace graficzne, stricte graficzne i cykl Cogito Ergo Sum, plakaty, które były tworzone też jako stypendium Ministra Kultury i Sztuki.
Ona odbija pewien proces, który się dział przez te 40 lat. Zaczęło się, moja wystawa dyplomowa była także wystawą grafiki i plakatu, ponieważ ja byłem w pewnym sensie studiowałem w dwóch kierunkach, projektowania plastycznego i malarstwa i grafiki. I dyplom miałem podwójny. I teraz ja wracam po 40 latach do tego zestawienia. Też daję grafikę i daję plakat. Tylko oczywiście to jest 40 lat doświadczenia, 40 lat pracy i to jest długa droga, która ujawnia się w tych pracach, które tutaj są właśnie.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.